Wild przekonywał, że wybory trzeba powtórzyć, bo podczas głosowania w Wałbrzychu doszło do nieprawidłowości polegających m.in. na kupowaniu głosów, co miało wpływ na ostateczny wynik wyborów. Zdaniem świadków zarówno w pierwszej, jak i drugiej turze w mieście kupowano głosy na kandydatów Platformy Obywatelskiej do Rady Miasta i Powiatu, a także na Piotra Kruczkowskiego, kandydata Platformy na prezydenta miasta, który wygrał wybory w drugiej turze. Głosy kupowało rzekomo kilka osób za niewielkie kwoty pieniędzy, żywność czy przyobiecanie zatrudnienia. Do winy nikt się jednak nie przyznał. Zeznania świadków, w tym parlamentarzysty Romana Ludwiczuka, dwóch prywatnych detektywów, dziennikarza oraz materiały wideo wykonane przez wałbrzyskie telewizje okazały się niewystarczające do przedstawienia zarzutów przez sąd. Protest odrzucił i uznał wybory samorządowe w Wałbrzychu za ważne. Uznano, że z przedstawionych materiałów nie wynika, aby podczas wyborów doszło do nieprawidłowości. Zdaniem sądu Wild przedstawił tylko domniemania, nie wykazał, na jaką skalę i w których lokalach wyborczych doszło do nieprawidłowości. Nieprawidłowości nie zgłosili nawet mężowie zaufania Wilda. Tymczasem afera pozostaje nierozstrzygnięta i nie przedstawia Wałbrzycha w korzystnym świetle.